Hejka, witam Was już w czwartym odcinku Inktobera. Jak zwykle wylosujemy postać i temat. Zatem głównym bohaterem dzisiejszego filmiku jest Tabaluga. Ale super! Uwielbiałam tego małego smoka w dzieciństwie. No dobra, a jaki będzie temat dzisiejszej ilustracji? Kapelusz, okej. Chodzi oczywiście o kapelusz czarodzieja albo wiedźmy. Zanim zaczniemy dzisiejszą historię, chciałam podsumować wczorajsze głosowanie. Zapytałam Was, która opcja zachowania trójki bohaterów Rainbow Dash, Freda Flintstona i Judy podoba Wam się najbardziej i szczerze mówiąc nie spodziewałam się takiego wyniku. Teraz jak sprawdzałam Wasze głosy, to są one podzielone równo na trzy części, więc nic się nie rozstrzygnęło i wychodzi na to, że każda historia do Was trafiła i każda z nich jest według Was tak samo prawdopodobna i szczerze mówiąc bardzo mnie to cieszy. Dobra, ale wróćmy do dzisiejszego bohatera. Tak jak mówiłam chyba w drugim odcinku, postanowiłam rysować kolejne postaci blisko tych poprzednich. W sensie, że rysuję dzisiaj Tabalugę obok Judy, a nie na drugim końcu kartki. Przez to też wymyślenie sensownej historyjki jest troszkę trudniejsze, ale zarazem ciekawsze, bo muszę się wpasować już w gotowe miejsce, a nie rysować tam, gdzie jest mi wygodnie. Jednak mimo wszystko postanowiłam troszkę Tabalugę odłączyć od znanej nam już paczki przyjaciół. Tabaluga stoi tyłem do Judy, Freda i Rainbow Dash, bo najwyraźniej jest zainteresowany rozmową z zupełnie kimś innym. Jestem mega ciekawa z kim, ale tego dowiemy się dopiero w środę. Narysowałam Tabalugę w takiej pozie, która wskazuje na bardzo wiele tematów dyskusji, którą może prowadzić. Jest opcja, że mały smok się przechwala, tłumaczy, że to on coś zrobił, a może też, że jest najedzony albo pokazuje swój kapelusz, który kupił specjalnie z okazji Halloween. Jak widzicie, znowu jest mnóstwo opcji rozwoju tej sytuacji, dlatego tym bardziej jestem mega ciekawa, kto i w jakim przebraniu pojawi się na tej ilustracji już w środę. Mamy do wyboru jeszcze aż 56 postaci i szczerze, ja już sama nie pamiętam, kogo powpisywałam na te karteczki, więc jest to niespodzianka nie tylko dla Was, ale także dla mnie.
Okej, Tabaluga jest już prawie gotowy. W sumie całkiem nieźle wygląda jako czarodziej, co myślicie? Jeśli odcinek Wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i komentarza. Zawsze wszystkie czytam i na nie odpisuję, więc naprawdę jest mi mega miło, jeśli się angażujecie. Pamiętajcie też, że jutro na kanale pojawi się nowy szkic osoby, o którą paru z Was mnie prosiło, więc wyczekujcie. A teraz dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia do jutra. Cześć!